Należący do NASA satelita Lunar Reconnaissance Orbiter okrąża Księżyc już od przeszło ośmiu lat. W tym czasie zebrano wiele danych i wykonano ogromną ilość zdjęć powierzchni srebrnego globu. Część z nich została nawet upubliczniona. Jak się okazało, na jednym z nadesłanych zdjęć wirtualni archeolodzy wypatrzyli coś, co wygląda jak baza księżycowa. Ufolodzy z grupy Secure Team dziesięć twierdzą, że znaleźli na zdjęciach Księżyca bazę obcych. Ich głównym dowodem są zdjęcia z narzędzia Google Moon, które jest dość podobne w obsłudze do Google Earth, ale daje nam możliwość eksploracji zbioru dostępnych zdjęć Księżyca. Dzięki temu odkryto coś, co wygląda jak telekomunikacyjna stacja przekaźnikowa, której przecież nie powinno być na powierzchni naszego satelity, bo przynajmniej oficjalnie nie mamy takiej technologii. Poza tym wskazano na dziwny trójkątny kształt widoczny na innym dostępnym zdjęciu. Nie trzeba być ekspertem z NASA, aby wiedzieć, że kratery uderzeniowe zwykle nie przyjmują kształtu trójkąta. Nie jest to oczywiście nic nowego, bo ufolodzy od dawna uważają, że NASA jest świadoma, że na Księżycu znajdują się bazy obcych, ale informacja ta jest ukrywana. Pojawiają się nawet opinie, że nie dość, iż obcy istnieją, to że zabronili oni ludziom lotu na Księżyc. Oczywiście dla większości osób musi się to wydawać absurdalne, ale biorąc pod uwagę fakt, że od przeszło czterdziestu pięciu lat człowiek nie postawił stopy na Srebrnym Globie, pytanie dlaczego nasuwa się samo. Patrząc z drugiej strony, niektóre teorie sugerują, że nie było go tam nigdy, a rzekome lądowania zostały sfabrykowane w studiach filmowych. Jak więc widać, teorii jest niemalże tyle samo co badaczy, ale wobec tego jaka jest prawda?